Magazyn na każdy temat, a gościem dzisiejszego programu jest autor wielu książek o księdzu Jerzym Popiełuszce, a w zasadzie o kulisach śmierci księdza Jerzego Popiełuszki, Wojciech Sumliński. Witam Ciebie, Wojtku.
Dzień dobry, witam Ciebie, Arku, witam Państwa. Nie tylko o księdzu Jerzym Popiełuszce, także o otaczającej nas rzeczywistości bardzo smutnej i szarej.
Ale tym przodującym tematem zawsze był ksiądz Jerzy Popiełuszko.
Tak, to był dla mnie zawsze najważniejszy temat. Sprawa śmierci księdza Jerzego Popiełuszki była zdecydowanie moim najważniejszym tematem, któremu poświęciłem najwięcej lat działalności dziennikarskiej i rzeczywiście napisałem trzy książki, scenariusz filmowy dla Agencji Filmowej Telewizji Polskiej, który uzyskał świetne recenzje, został zakupiony. Telewizja Polska zresztą świetnie mi za niego zapłaciła. No ale później zmieniła się władza polityczna i scenariusz stał się typowym półkownikiem. Do tego mogę dołożyć kilkadziesiąt publikacji prasowych w ogólnopolskich mediach, kilkanaście reportaży w Telewizji Polskiej, nawet w Telewizji Polsat. Rzeczywiście sprawa śmierci księdza Popiełuszki była i wciąż jest tematem wiodącym.
W swoich publikacjach bardzo często dotykasz osób z tak zwanego świecznika. Czy nie masz pewnych obaw, że komuś zbyt bardzo zajdziesz za skórę?
Nie mam żadnych wątpliwości, że nie rozmawialibyśmy dzisiaj, gdyby nie to, że ktoś chyba uznał, że skuteczniej będzie unicestwić mnie, odbierając mi wiarygodność, niż unicestwić fizycznie. Prokurator Andrzej Witkowski z Lublina, który zajmował się wyjaśnieniem sprawy śmierci księdza Popiełuszki, dawno temu, także po swoich przejściach, mówił mi, że najskuteczniejszą metodą niszczenia ludzi jest odbieranie im wiarygodności. Jest to dużo bardziej skuteczne niż unicestwianie fizyczne, bo jeżeli kogoś się zabije, to wtedy uwaga, taka śmierć ściąga uwagę. Natomiast jeżeli komuś odbierze się wiarygodność, z prokuratora Witkowskiego próbowano zrobić szaleńca, ze mnie przestępcę. Jeżeli człowiek nie ma wiarygodności, to cóż warte są jego ustalenia? Jeżeli odbierze się komuś wiarygodność, to niewiarygodne są także rzeczy, które on ustalił. Więc jestem głęboko przekonany, że taka operacja od wielu lat trwa wokół mnie, jak wcześniej trwała wokół prokuratora Witkowskiego. Operacja polegająca na próbie odebrania mi wiarygodności. Setki fałszywych informacji, przoduje w tym Gazeta Wyborcza, organ kolegi Michnika, przoduje w tym parę innych mediów związanych z układem rządzącym, z tym reżimowym układem rządzącym, nazywam rzecz po imieniu. Dzięki Bogu nie jestem politykiem, mam tę swobodę, że mogę mówić wprost, tak? Nie muszę mówić e, on, tylko mówię to, co myślę, czuję, w co wierzę i co wiem.
Czy to właśnie te cały czas te takie fałszywe informacje na twój temat są wypuszczane? W jaki sposób doświadczasz tego tak zwanego unicestwiania?
No, To trwa od wielu lat, tak? Zaczęło się w roku dwa tysiące ósmym, gdy była podjęta próba aresztowania mnie. trzynastego maja dwa tysiące ósmego roku panowie z Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego zaszczycili mnie swoją obecnością, budząc mnie o godzinie szóstej rano w liczbie trzynastu uzbrojonych funkcjonariuszy. Zabrano mi wszystkie dokumenty dziennikarskie z całego mojego życia, poddano mnie represji, doprowadzono do załamania, do próby samobójczej. Później Gazeta Wyborcza i inne media współpracujące z koalicją rządzącą, z panem Tuskiem, z panem Komorowskim et consortes, przypuściły falę nagonki na mnie, na moich bliskich, także na moich współpracowników. Wszyscy przechodziliśmy szereg kontroli, wszyscy byliśmy przesłuchiwani przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Nawet ludzie, którzy ze mną luźno współpracowali, mieli przesłuchania w A B W. Później pojawiały się informacje z różnych źródeł, wprost i nie wprost. Na przykład wszystkie osoby, które mnie wspierały, bardzo znani dziennikarze, Bogdan Rymanowski, Czarek Gmyz, wielu, wielu, wielu innych, Rafał Ziemkiewicz, mógłbym wymieniać dziesiątki, Krzysztof Skowroński, prezes S D P. Każdy, każdy, kto był blisko mnie, każdy, kto mnie wspierał, otrzymywał maile albo informacje wysyłane drogą pocztową, albo i tak, i tak, w których było zawarte pytanie, czy warto bronić Sumlińskiego? I oczywiście odpowiedź była jasna, nie warto, tak?
Ale mimo tej, mimo tej masy krytyki jednak nadal starasz się tą prawdę ujawniać, odkrywać, publikować.
Yy, jakoś tak się dziwnie ludzkie losy yy, plotą, że yy, ja znalazłem swoją enklawę w książkach, tak? Kiedy zszedłem z ogólnopolskiego nurtu dziennikarstwa śledczego, yy, odnalazłem yy, możliwość tworzenia w książkach. Napisałem tych książek w tej chwili pięć. Dwie mają audiobooka nagranego przez Jerzego Zelnika. To są moje książki autobiograficzne, nie dotyczące sprawy śmierci księdza Popiełuszki, Z mocy bezprawia i Z mocy nadziei. I w tych książkach przekazuję mnóstwo rzeczy, które wcześniej starałem się przekazywać w telewizji polskiej, w publikacjach prasowych. Ku mojemu bardzo pozytywnemu zaskoczeniu, nie ukrywam, że jest to bardzo miłe zaskoczenie, mam rosnącą grupę czytelników. Moje pięć książek łącznie przeczytało sto kilkadziesiąt tysięcy osób, to znaczy tyle książek zostało sprzedanych. No to oczywiście nie są nakłady milionowe, moje książki są zaciszane, bardzo ciężko przebić się z reklamą, ale rozchodzą się wśród czytelników na zasadzie szeptanki. Ktoś powiedział komuś, ktoś jeszcze komuś. Mówiąc krótko, w zasadzie każda moja książka sprzedaje się w nakładzie między dwadzieścia a trzydzieści kilka tysięcy egzemplarzy. To jest w realiach polskich bardzo dobry wynik, tym bardziej, że Próżno by szukać moich książki, moich książkach w ogólnopolskich mediach, gdzie trwa oczywiście cały czas zaciszanie. Książka, którą piszę obecnie, skończyłem, już jej nie piszę, już ją napisałem.
No właśnie o tą książkę chciałem dzisiaj zahaczyć, bo dwudziestego drugiego kwietnia szykuje się premiera kolejnego, kolejnej twojej, może to nazwiemy powieścią, bo, bo to wszystko czyta się jak dobre powieści sensacyjne, a jednak to wszystko jest literatura faktu.
No właśnie, bardzo bym chciał, żeby to była powieść sensacyjna, ale niestety nie jest. To jest, tak jak słusznie powiedziałeś, literatura, fa, literatura faktu. Ja piszę tylko prawdę i to taką prawdę, którą jestem w stanie udowodnić przed każdym uczciwym sądem. Pisząc o takich postaciach jak miłościwie nam panujący prezydent Bronisław Komorowski, nie mogę sobie pozwolić na luksus, który ostatnio zaczął pozywać ludzi za pytania nawet, tak? Tutaj sprawa pana Hoffmana. Nie mogę sobie pozwolić na luksus popuszczenia wodzy fantazji i napisania choćby jednego zdania, którego nie byłbym w stanie udowodnić w sądzie. Powiedziałbym tak, gdybym napisał wszystko, co wiem, wszystko, co wiem i czego jestem pewien, co widziałem, co czytałem, co wiem z wielu źródeł, to ludzie nie mogliby zapewne długo dojść do siebie. Niestety, wielu z tych rzeczy nie byłbym w stanie udowodnić w sądzie. Dlatego w książce napisałem tylko część wiedzy, którą mam, ale to jest ta część, którą jestem w stanie udowodnić przed każdym uczciwym sądem. Ale co ciekawe, nawet ta część wiedzy to jest taka wiedza, jakiej do tej pory o prezydencie Bronisławie Komorowskim, podejrzewam, nie ma prawie nikt.
Już widać, że tą książką jest bardzo duże zainteresowanie, bo z tego co mi wiadomo, to w przedsprzedaży już dosyć sporo zostało zakupionych książek. Nagrodą za to, że ktoś wcześniej zdecydował się na twoją książkę, jest to, że tydzień przed premierą będą mogli ją przeczytać. Te osoby, które...
Tak, ja tę książkę rozprowadzam już w ramach przedsprzedaży przez swój sklep internetowy na stronie sumliński kropka p l. Niezależnie od tego rozprowadza ją Empik, gdzie książka uzyskała w tej chwili, przed jeszcze wejściem na rynek, status bestsellera, a więc według mojego rozeznania to świadczy o tym, że co najmniej tysiące ludzi już tą książkę zamówiło. Mam sygnały z całej Polski i zagranicy, od Polonii, że bardzo dużo osób jest tą książką zainteresowanych, a zaproszeń, jakie do mnie spłynęły tylko w okresie lutego i marca, gdybym miał je zrealizować, potrzebowałbym chyba kilkuset dni, żeby w każdym dniu być w innym miejscu. Dlatego niestety no, wielu osobom muszę odmawiać albo przesuwać. Będę się starał docierać z nią wszędzie, gdzie się da, ale niestety moje możliwości...
Również za granicę, bo z tego co wiem, to bardzo często bywasz za granicą i tam promujesz też swoją literaturę.
Tak, w Stanach Zjednoczonych będę od dwudziestego trzeciego kwietnia do dziesiątego, do trzeciego maja, gdzie mam odbyć całą serię spotkań z Polonią w Filadelfii, Nowym Jorku, Chicago. Byłem tam zresztą jesienią, teraz tam wracam. Będę też na wiosnę w Kanadzie i w kilku krajach Europy Zachodniej, Wielkiej Brytanii, Irlandii, Francji, Berlinie, w Niemczech, w jeszcze kilku. Niemniej główną domeną mojego działania i moich spotkań autorskich oczywiście będzie Polska. Premiera odbędzie się w dobrym miejscu przy Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie, miejscu dla mnie sentymentalnym, bo to jest uczelnia, którą kończyłem, której zdobyłem status magistra psychologii. Zresztą piękne miejsce w Lasku Bielańskim. Później będzie jeszcze spotkanie w Warszawie w Stowarzyszeniu Dziennikarzy Polskich. No i cała trasa promocyjna, którą w tej chwili dopracowuję. Tak jak powiedziałem, będę starał się dotrzeć wszędzie, gdzie tylko się da. Z całą pewnością będę w Krakowie, Wrocławiu, Gdańsku, Szczecinie, Poznaniu i wielu, wielu, wielu innych miejscach, które, które planuję odwiedzić w maju i czerwcu tego roku. Myślę, że ci, którzy przeczytają tę książkę, będą bardzo mocno, tak mnie się wydaje, poruszeni, bo to jest poruszająca książka, ja ją pisałem całym sercem. Książka oparta wyłącznie o fakty, w których ujawniam nieznaną dotąd prawdę o prezydencie Bronisławie Komorowskim. Od razu uprzedzę twoje pytanie, gdyby takie padło, bo tu i ówdzie takie pytania się już w internecie pojawiają. Czy to, że książka ukazuje się dwudziestego drugiego kwietnia przed wyborami, to znaczy, że ja w jakiś sposób angażuję się w działalność polityczną na rzecz takiego czy innego kandydata? Chcę to z całą pewnością bardzo mocno powiedzieć. Nie. Nie lubię polityków, zbyt dobrze ich poznałem, żeby angażować się w działalność polityczną. Bogu dziękuję, że nie jestem politykiem, nigdy takiej działalności nie planowałem i nigdy nie będę planował. Nie jest to książka pisana na zamówienie kogokolwiek, na zamówienie kogokolwiek. Jest to książka ukazująca prawdę i tylko prawdę o prezydencie Bronisławie Komorowskim. Ja ją zapowiadałem rok temu, w kwietniu ubiegłego roku. Prace nad tą książką trwają od wielu miesięcy. Myślę, że naturalną koleją rzeczy jest, aby premiera takiej książki była w okresie w takim, w którym ona może wzbudzić największe zainteresowanie. Jeżeli, powiedzmy, pewne elementy, nazwijmy to w cudzysłowie akcesoria, Sprzedawane są w okresie przed Bożym Narodzeniem, a na przykład znicze przed pierwszego listopada, to dlatego, że w tym okresie naturalną koleją rzeczy jest jak gdyby największe zainteresowanie, tak? Uznałem, że największe zainteresowanie taką książką może być w okresie wiosny tego roku, wiosny dwa tysiące piętnastego roku. I tylko i wyłącznie dlatego książka ukazuje się w tym okresie.
Ta książka dotyka zapewne osób, które zajmują najważniejsze stanowiska w państwie. To tak na koniec zapytam, czy masz spokojny sen, bo te osoby na pewno będą próbowały w jakiś sposób przeszkadzać i czy nie jest przypadkiem, że tą książkę właśnie o Bronisławie Komorowskim drukujesz w Czechach?
Nie mam spokojnego snu, nie mam spokojnego snu od trzynastego maja dwa tysiące ósmego roku. dwunastego maja miałem włosy w kolorze twoich włosów. Byłem ciemnym szatynem. piętnastego maja, gdy wyszedłem z aresztu, po czterdziestu, w zasadzie sześćdziesięciu nieprzespanych godzinach, kiedy zrozumiałem całą tę intrygę, wyglądałem tak, jak wyglądam dziś, to znaczy osiwiałem w ciągu kilku dób, bo zrozumiałem, jaką intrygę wokół mnie uknuto, zrozumiałem, jak potężne siły za nimi stoją, zrozumiałem, jakich przeciwników mam przeciwko sobie, postawionych naprzeciw siebie. Tak naprawdę traktuję to w kategoriach jakiegoś cudu, że przez siedem lat, mimo tego, że czasami walczę resztką sił, upadam i wydaje mi się, że już nie będę miał siły, żeby pójść dalej. Jednakowoż się za każdym razem udaje podnieść, udaje mi się podnieść. Zawdzięczam to wielu ludziom, którzy podali mi w trudnych momentach pomocną dłoń. Zapewne zawdzięczam to, w co głęboko wierzę, modlitwie wielu ludzi, bo wiele osób mówi, że się za mnie modli. Chyba dzięki temu, tylko dzięki temu udało mi się przetrwać te wszystkie spotkania w prokuraturach, te wszystkie groźby prokuratorów, że zaraz będę miał kolejne sprawy, że wokół mnie wytworzy się taka sieć, że do końca życia będę chodził od prokuratora do prokuratora, że Wojskowe Służby Informacyjne, które współpracowały z mordercami, z regularnymi mordercami, jak pan Oleg Biały, oficer Armii Radzieckiej, który jest jednym z czołowych, jedną z czołowych postaci Międzynarodowej Organizacji Przestępczej, współpracującej z Fundacją Pro Civili, która jest bardzo ważna w mojej książce. W mojej książce ujawniam te fakty i wiele, wiele innych, które pokazują to, co piszę w swoich książkach, że w moim głębokim przekonaniu miejsce pana prezydenta Bronisława Komorowskiego jest w miejscu odosobnienia, a nie na najwyższym stanowisku państwowym.
Ja zresztą złożyłem wniosek do prokuratury, żeby pana Bronisława, obywatela Bronisława Komorowskiego ścigać prawem, bo na to zasługuje. Nie będę się już rozpędzał. Odeślę do mojej książki pod tytułem Niebezpieczne związki Bronisława Komorowskiego. Mam nadzieję, że będzie dane Państwu zapoznać się z tą książką. Wierzę głęboko w to, że wielu ludziom otworzy ona oczy.
No właśnie chciałem o tym powiedzieć, że wiele tych spraw, o których dzisiaj powiedziałeś, zapewne odkryjemy w Twojej książce, a to tylko pewnie naparstek tego, tych wszystkich faktów, które są w książce zawarte.
Ja się bardzo cieszę, że mogliśmy odbyć tę rozmowę i bardzo dziękuję Ci, Arku, za zaproszenie. Będzie mi bardzo miło ewentualnie powrócić już po ukazaniu się książki, żeby porozmawiać o szczegółach.
dwudziestego drugiego kwietnia premiera. Dziękuję bardzo za rozmowę, a moim gościem był Wojciech Sumliński, dziennikarz śledczy, mogę tak powiedzieć.
Tak, wciąż jestem dziennikarzem śledczym, aczkolwiek coraz więcej we mnie pisarza żyje z książek w tej chwili, więc chyba mogę powiedzieć, że jestem także pisarzem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.